Witam serdecznie, nazywam się Dawid sto sześćdziesiąt P L, a to jest Trackmania Original. Miło mi jest was znów gościć w tej grze. Ostatnio zakończyliśmy na B sześć i teraz w związku z tym B siedem przed nami i oczywiście kolejne wyścigi, które mam nadzieję przejdziemy, e, na najlepszy możliwy wynik, czyli na cztery medale. Zobaczmy, co się dzieje na B siedem. Otóż tak, y, ogólnie ta trasa przypomina mi troszkę B dwa. I mamy dwa segmenty, czyli dwie takie rampy, dzięki którym wykonamy skok. Niezbyt efektowny wprawdzie, ale zawsze. Y, ja już mam pewien pomysł, jak to można rozegrać, albowiem przyjrzałem się troszeczkę tej trasie poza nagraniem. I tak, pierwszy segment umieścimy w tym miejscu, a drugi o tutaj. I teraz zwróćcie uwagę, dlaczego akurat jeden z segmentów umieściłem w tym miejscu, bowiem, no, jakby nie patrzeć, no nie wykonamy tutaj skoku, no bo na co, na tę, na tę ścianę? No tak, tak troszeczkę nie pasuje. E, ale zwróćcie uwagę na cały segment, bowiem to nie jest tylko rampa, to są też barierki, y, które otaczają tę rampę. No może nie otaczają i z tego powodu właśnie ten segment umieściłem w tym miejscu, bowiem tutaj barierka, jak widzicie, się urywa i dzięki temu mo-, będzie można tutaj wjechać między rampą a barierką. I właśnie o to chodzi na tejże trasie. Mam nadzieję, że, e, zrozumieliście mniej więcej. No to spróbujmy przejechać tę trasę. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt to jest czas, e, na złoto. No i próbujemy. Tak, i dokładnie to miałem na myśli, że przejeżdżamy obok rampy, no i jedziemy dalej. Jedziemy dalej, przejeżdżamy sobie przez checkpointy, obok kontenerów. Korzystamy z drugiej skoczni, no i docieramy na metę. dwadzieścia jeden trzydzieści dziewięć. Ciekawe, czy to wystarczy na, na D O. Otóż nie. Jeszcze nie wystarczyło, także trzeba poprawić. dwadzieścia dziewięćdziesiąt sześć ustanowiło Nadeo, no i będziemy starać się ten czas przynajmniej wyrównać. Jeśli to się stanie, no to medal Nadeo mamy w garści. No, nie będzie zbyt łatwo, ale, ale próbujemy, czemu nie? Mamy złoto, to już jest jakaś dobra informacja, także już, e, wstydu nie ma żadnego, także jestem bardzo, e, spokojny. No, już dwadzieścia cztery setne mamy przewagi.
No na pewno można pojechać to lepiej. O tak, tak. I mamy zwycięstwo, tak jest. Dwunastoma setnymi przebiliśmy Nadeo, także bardzo dziękuję twórcy za to, że mi wręczył medal, już siódmy w tejże serii zadań. No i ostatnie już zadanie w drugiej serii. Mamy cztery segmenty do wykorzystania. Jak widzicie, droga się urywa w czterech miejscach, więc dzięki tym segmentom możemy te luki załatać i droga, cała droga stanie się przejezdna. Ale rozgrywamy cały czas tryb y, puzli, także no nie wystarczy te luki załatać, no trzeba troszeczkę bardziej kreatywniej pomyśleć. Ja proponuję zrobić coś takiego. Drugi segment umieścimy w tym miejscu, dzięki czemu z tego segmentu powstała skocznia i w ten sposób ominiemy tę drogę i y, dzięki temu dostaniemy się od razu na ten checkpoint, no i jedziemy dalej w ten sposób. Y, no tutaj akurat y, nie ma innej możliwości niż właśnie postawienie segmentu y, w ten sposób. No i czwarty segment można wykorzystać o w tym miejscu, ale ja proponuję wykorzystać ten segment jako skocznię. O, i w ten sposób dostaniemy się od razu na metę. dwadzieścia pięć sekund to jest czas na złoto tym razem. No i coś mi się wydaje, że już za chwilę przejdziemy do trzeciej, trzeciego zestawu. Chociaż zależy oczywiście od czasu Nadeo, czy jak tutaj Nadeo pojechało. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dziewięć, czy wystarczy? Wystarczyło, moi drodzy, no no. No i mamy już ukończoną całą, cały drugi zestaw. Kolejne osiem zadań przed nami. C jeden. To jest generalnie proste zadanie. W tle wybrzmiewa bardzo fajna muzyczka, jest ona naprawdę fajna. Taka bardzo odprężająca i relaksacyjna. To jest jeden z moich ulubionych utworów w tej grze, naprawdę. No to jest, jak mówiłem, proste zadanie. Należy zbudować trasę w ten sposób. No, lepiej się nie da. No już wiem. No i wy zapewne już też wiecie, że należy skorzystać ze skrótu. Tak, przejeżdżamy tu przez checkpoint i od razu na drugi i na metę.
No i wystarczyło na Nadeo. Hm. No myślałem, że trzeba będzie jeszcze ten czas powtarzać, ale już nie trzeba będzie. Także no, mamy już trzeciego autorka w tym odcinku, z czego się bardzo cieszę. dziewięć dziewięćdziesiąt trzy. Hmm. No tak przeciętnie bym powiedział. C dwa także jest bardzo ciekawym zadaniem. Dobrze, spróbujmy na dobry początek rozegrać to mniej więcej w ten sposób. Budujemy ścieżkę po przekątnej, żeby przejechać ją możliwie jak, jak najszybciej. No i tak, tutaj teoretycznie dałoby się tę drogę skrócić, przejeżdżając nie przez kładkę, a no przez rzekę. No, gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Gdyż jak widzicie, tu mamy dwa checkpointy, tu jest, tu są pozostałe dwa. Także przez tę kładkę wcale nie trzeba. Także można byłoby przez ten drugi checkpoint i dalej prosto przez rzekę do trzeciego checkpointa. Ale moi drodzy, nie ma tak łatwo. Zaraz wam pokażę czemu. Zaraz wam pokażę. Tylko niech ja dojadę do tej rzeki. I zobaczcie, jeśli nią, w nią wpadniemy, no to tak naprawdę już jest po wyścigu. Ta woda w tej rzece jest tak głęboka, że po prostu no nie da rady z niej się wydostać, więc no jedyna możliwość to przejechanie właśnie przez tę kładkę. No i innej możliwości nie ma. No i co mnie bardzo martwi, nie przejechałem tej trasy na złoto. O kurczę, i tylko brąz, no ładnie. A zobaczymy, czy da radę chociaż srebro ugrać. A nie, tylko rekord. szesnaście sześćdziesiąt sześć, wow, jaki czas. No dobrze, są, jest drugi medal już na naszym koncie. Ale tutaj trzeba pomyśleć. Ja już mam jednak kolejny pomysł. Tylko niech może oczyszczę trasę. Zrobimy tak. No i teraz spróbujmy.
O, może się uda pokonać. Tak jest. Także trzeba było tę rzekę pokonać. No i teraz już na metę jedziemy sobie trzynaście zero trzy. Czy będzie Nadeo? Tak jest. Dziękuję bardzo. No to C trzy teraz. Kolejne fajne zadanie. W sumie wszystkie zadania w tym trybie są fajne, naprawdę. Także nie ma co owijać w bawełnę. No i spróbujmy tutaj coś wykombinować. I to zadanie jest o tyle ciekawe, iż są nawet dostępne segmenty z pułapkami. Ale jest też droga taka czysta, że tak ujmę, więc spróbujmy jej wykorzystać jak najwięcej, a tych dróg z przeszkodami jak najmniej, żeby nie trzeba było się obijać i tak dalej. O, tu może wykorzystamy te najgorsze <laughs> segmenty. O. Może jakoś da radę to skrócić, kto wie. W sumie ja już nawet mam pomysł. Tylko tak, może tutaj usuniemy. O, i wstawimy tutaj, żeby powstał zakręt. O, no i spróbujmy. spróbujmy. <clears throat> czternaście pięćdziesiąt tym razem na złotko. Tak, ja mam pomysł taki, że o, nie przejeżdżamy przez tę drogę, tylko na tę skarpę. A, tylko że nic mi to nie dało zbytnio. No cóż, trzeba będzie e, jeszcze pomyśleć. No cóż, skrótów tu nie ma najwidoczniej, także trzeba będzie przejechać tę trasę normalnie. No i z przeszkodami, jakby nie patrzeć, ale może nie będzie aż tak źle. O. I będzie złoto, aj nie będzie, szkoda, szkoda. Coś mi się wydaje, moi drodzy, że zacząłem dobrze kombinować. Tylko teraz zmieniłem pułapki, jak widzicie. Dobre. I może teraz będzie nieco lepiej, zobaczmy. Aj, kurczę, jeszcze nie ma złota. To mnie martwi bardzo. A spróbujmy jeszcze inaczej. Po pierwszym checkpoincie nie ustawiłem tym razem już żadnych pułapek.
No może to już coś da konkretnego. O, teraz sobie jedziemy w ten sposób na metę. No i proszę bardzo, są rezultaty, moi mili. czternaście dwadzieścia i mamy trzeci medal. Jedną setą przegrałem z Nadeo. Oj, oj, <laughs> nie wierzę. Jedną setą, no naprawdę. Czy to jest prima aprilis? Czy to jest prima aprilis? No, już mi nie uciekniesz. Tak jest, trzynaście dziewięćdziesiąt trzy, no i mamy w końcu czwarty medal. Bardzo dziękuję. Kolejne Nadeo na koncie. Puzzle C cztery. Powiem wam szczerze, że to zadanie mnie rozbawiło nieźle. Wydawać by się mogło, że jest to zadanie, w którym nie będziemy niczego budować, tak jak w poprzednich dwóch seriach. Okazuje się jednak, że możemy tu zbudować, tak. Możemy postawić drzewa. Tak. <laughs> Twórcy to jednak y, mają niezłe poczucie humoru niekiedy. <laughs> Ale bardzo się z tego cieszę, moi drodzy. A wiecie dlaczego? Bo możemy się przyjrzeć trasie. Bo de facto niczego nie budujemy, tylko te drzewa <laughs> możemy postawić i to wszystko. No dobrze, tu mamy tak, pierwszy checkpoint, jest drugi, trzeci. Aha. Okej, dobra, już, już wiem. Prze- możemy przejechać przez ten pierwszy checkpoint i później skierujemy się na ten drugi i później na trzeci, tutaj umiejscowiony. I po- pokonujemy rzekę, no i na metę się udamy. Taki jest mój plan, zobaczymy, czy wypali. O, tu może sobie skrócimy od razu, a czemu nie? I teraz na ten checkpoint. Że. I teraz rzeczkę pokonujemy i na metę jedziemy prosto. Czy będzie złoto? A i będzie ledwo... Niewiele zabrakło. No dobrze, trzeba poprawić zatem.
dwadzieścia sekund. Tylko ile ma Nadeo, to jest pytanie. Hmm. Wydaje mi się, że najwięcej czasu straciłem na, na rzece. Tak, bo no, troszeczkę za dużo tutaj straciłem czasu. Wydaje mi się, że na innych elementach no, nie zawiniłem zbytnio. Więc gdyby ten moment z rzeką poprawić, no to będzie już naprawdę dobrze. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. No tak, bo na innych elementach to można co najwyżej kilkasetnych. A jak tutaj się rozpędzimy, no to pojazd lepiej zareaguje, no i szybciej dotrzemy na, na koniec. siedemsetnych zabrakło. A co gdyby... O! Właśnie, jeszcze wcześniej wylecieć. O! Tylko że teraz mi nie bardzo wychodzi. Ale zaraz... O, właśnie, mniej więcej coś takiego. No, niewiele na tym zyskaliśmy. Ale zawsze coś. Może tutaj zareagujemy lepiej. O, super. No i teraz na metę poproszę. No, wydaje mi się, że może starczyć. A jednak nie starczyło. Mm. No nie mówcie mi, że znowu jedną setną przegrałem. O, na szczęście nie, i nie jedną setną. O, super! To było genialne, moi drodzy. No i teraz nie ma bata, żebyśmy medalu nie otrzymali. Pierwsza połowa serii C została już przez nas rozgryziona. Czas zatem zacząć drugą połowę. No i zobaczmy, pięć segmentów i pięć e, zwyczajnych. Aha, dobrze, są dwa checkpointy. No i teoretycznie już mam pewien plan. Otóż jakby to dobrze rozegrać, to e, możemy się od razu przedostać do drugiego checkpointa bez konieczności e, <clears throat> dalszej budowy. No zobaczmy, czy, czy damy radę. No, teoretycznie dałoby się, tylko musimy zgromadzić większą prędkość i wtedy na bank się uda. Może teraz? A, było blisko.
O! Udało się, moi drodzy. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. dwanaście osiemdziesiąt dziewięć. Tylko złoto. Ile zabrakło? dwanaście setnych. No, już się bałem, że, że parę setnych. Także, no, da się na pewno doskoczyć. Nie jest to jednak zbyt oczywiste, ale da się na pewno. Da się na pewno, także już dalej nie musimy budować. To zadanie na, jak na razie sprawia mi pewne trudności. Na pewno kluczowe są pierwsze dwa zakręty. Jeśli wykonam, pokonamy je wystarczająco dobrze, no to medal Nadeo mamy w garści. Tylko trzeba je naprawdę dobrze pokonać. No nie można byle jak, bo nie dość, że nie doskoczymy, no to, no to jeszcze trzeba będzie powtórzyć wyścig. Tak zacząłem troszeczkę kombinować z tą trasą, gdyż no ten skok wydaje się bardzo trudny. I tak się zacząłem zastanawiać, czy ja tu na początku umieściłem drogę, a generalnie warto to uczynić, ponieważ tutaj droga się wydłuża i w ten sposób jest o wiele większe prawdopodobieństwo, że doskoczycie. Jeśli ja tutaj nie postawiłem segmentu, no to epic fail z mojej strony. No, zobaczmy teraz. A, nie umieściłem chyba. Zatem taki błąd w budowie. Czyli wygląda na to, że zadanie było banalnie proste, bo wystarczyło jeszcze tę drogę wybudować przed drugim checkpointem, a ja tego nie uczyniłem, wyobraźcie sobie. Jak ja mogłem tego nie zrobić, naprawdę nie wiem. A ja tak się męczyłem, żeby doskoczyć. Męczyłem się z kilka minut. No naprawdę nie wiem, ale dobrze. Najważniejsze jest to, iż mamy piątego autorka w trzeciej serii. Puzzle C sześć właśnie w tym momencie rozpoczynamy. Dwa checkpointy i meta. Preferuję najpierw udać się do lewego checkpointa, że tak ujmę. O, i kontynuujemy naszą wspinaczkę. Kierujemy się do checkpointa po prawej. Także cyk, cyk.
Cyk. O, i pod górę. No i de facto stąd będzie można już od razu na metę spaść, nie trzeba będzie już dookoła jeździć. Jest tylko taki mały problem, iż ani w rzece, ani nad rzeką budować się nie można, ale może to nie będzie problem. Dobrze, i teraz do góry jedziemy. Drugi checkpoint. A, okej. Wydłużmy tę e, drogę po drugim checkpoincie aż dotąd. O, i może teraz będzie o niebo lepiej. No, wydaje mi się, że zdołamy już przeskoczyć rzekę. O. I teraz cyk. No i proszę. A nie mówiłem, moi drodzy. No i właśnie w ten sposób trzeba było to zadanie rozwiązać. Puzzle C siedem. Wyobraźcie sobie, że dosłownie kilkanaście sekund pomyślałem i już wiem, jak tę trasę rozegrać. Zobaczcie, dwa checkpointy, po drugim checkpoincie jedziemy od razu na metę, nie, z tej kładki korzystać nie trzeba. No i to chyba wszystko. Naprawdę, bardzo proste zadanie. Ale czy będzie bardzo proste w przejechaniu na Nadeo? No, to już, to już o wiele cięższe pytanie. osiem czterdzieści dwie setne, także bardzo króciutka trasa. No i proszę, naprawdę, to, to było banalnie proste. Pół sekundy przebiłem Nadeo. E, sekundę przebiłem autora na C sześć. Także trzy ostatnie zadania trywialne. Ostatnie już zadanie w trzecim zestawie. Jesteśmy uwięzieni w zamku. O, jaka... Jak mi przykro z tego powodu, ale możemy się z niego wydostać i de facto musimy, żeby móc tę trasę e, przejechać. Na szczęście dzięki tym segmentom, które twórcy nam dali, możemy właśnie z tego zamku się wydostać i dostać się na metę już poza konstrukcją. No i tutaj już budujemy sobie zwykłą drogę, także tutaj zbyt dużej filozofii nie ma. Może na wszelki wypadek jeszcze tutaj dobudujemy, gdybyśmy po prawej stronie wylądowali. O, i może też po lewej. No i dobrze, no i spróbujmy. Jeżeli nam się uda, no to mamy całą trzecią serię rozgryzioną. Ale trzy ostatnie zadania. C pięć, C siedem, C sześć i C siedem. Takie proste. Hmm. Czy C osiem będzie równie proste?
Nie mam słów podziwu. Za pierwszym razem. Coś, coś nieprawdopodobnego. I tym bardzo miłym akcentem odblokowaliśmy puzzle D, kolejne osiem zadań. No i z tego co widzę, no tutaj już może zbyt łatwo nie być, ale czy rzeczywiście tak będzie, o tym przekonamy się już w kolejnym odcinku, także zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.